Zobaczmy, co się do Ciebie zbliża w następnym czasie. Jeśli tu jesteś, możesz napisać w komentarzu, że wszystko działa na Twoją najwyższą korzyść oraz zaobserwować mój profil, jeśli to przyjmujesz, bo tutaj pokazuje się dla Ciebie jakaś sprawa, która dotyczy wzbogacenia się. Widzę wzbogacenie się w kontekście materialnym, finansowym, takie poczucie, że ja ze sobą jestem naprawdę w dobrym miejscu. Ja się ze sobą samym w swoim własnym życiu czuję obficie, bogato. Widzę jakieś pieniądze, pieniądze, które do Ciebie napłyną i w związku z tymi pieniędzmi właśnie szykuje się dla Ciebie jakaś duża zmiana. Widzę mężczyznę na gruncie materialnym, finansowym, być może z tym gruntem związany, może to jest też mężczyzna spod znaku ziemskiego, może tak być, że to jest byk, panna, panna bądź koziorożec, ale oczywiście nie musi tak być, to może być po prostu mężczyzna, który w jakiś sposób też jest stabilny materialnie lub finansowo. I taki mężczyzna jest istotny, jest w jakiś sposób związany z tym bogactwem, które do Ciebie napływa w kontekście materialnym, finansowym. Widzę tutaj również jakąś propozycję, tak jakby ten mężczyzna może Ci jakoś pomóc, chyba że to Ty jesteś mężczyzną, to być może to Ty chcesz taki gest wykonać w kogoś stronę. Widzę pomoc, widzę dobry gest, coś takiego, co pozwoli drugiej osobie w jakiś sposób się właśnie tutaj rozwinąć, potoczyć korzystnie sprawy, być może wydostać się również z jakiejś toksycznej sytuacji. Więc na Twojej drodze może pojawić się osoba, która właśnie Ci w jakiś sposób tutaj pomoże, albo to Ty jesteś tą osobą. Będzie istotny wybór, który związany jest właśnie z pewnym rozwojem materialnym, finansowym. Ciężka jakaś sytuacja też się tutaj w polu dla Ciebie pokazuje, która w jakiś sposób Cię trzyma, która miała miejsce, która, która Cię zniechęciła. Natomiast mimo tego, że jest progres widoczny w kartach, on będzie powolny, natomiast on będzie. Także tutaj na pewno musisz um, uzbroić się w cierpliwość. Widzę, że zmiany, które będą miały miejsce w Twoim życiu, mają Ci coś głębiej uświadomić. Masz, masz zrzucić pewne iluzje na temat jakiejś sytuacji, osoby, w której byłaś, żeby wejść na całkowicie nową drogę. Uważaj na konflikty, na kłótnie, raczej postaraj się wszystko um, z takiej inspiracji, pasji wprowadzać do Twojego życia. Też się nie przeciążaj. Tu się, um, tu się pokazuje, że istotne będzie dla Ciebie równowaga, po prostu ba- balans w energii. Na ile Ty z siebie tę energię wydatkujesz, a na ile e, odpoczywasz, bo jeśli nie będziesz odpoczywała, to możesz e, nietrzeźwo myśleć w tej sytuacji, także na to uważamy. Na pewno widzę jakąś sprawę, która jest związana dla Ciebie z podróżą. Ona w jakiś sposób też wiąże się z, z jakimś bolesnym, jakąś bolesną sytuacją. Natomiast tutaj się pokazuje, że tak czy inaczej wszystko rozwiąże się dla Ciebie jak najbardziej dobrze. Wszystko się rozwinie w jak najlepszym dla Ciebie kierunku. Natomiast właśnie musisz zainwestować swoją energię teraz w jakieś ważne decyzje. Być może właśnie warto zainwestować w jakąś pomoc. To może być też taka trochę podpowiedź, jeśli się nad tym zastanawiasz. Warto zasięgnąć jakiejś pomocy, warto z kimś fajnym zacząć w tej sytuacji współpracować, bo masz szansę naprawdę na fajny rozwój. Będzie to wymagało na pewno pewnej transformacji.